Jest rybka.
Mamy rybę. Nie będzie jakiś gigant, ale... O kurde.
Powoli, powoli. Powoli, Jasiu. Gdzie ona jest? Tam.
To żeby z zestawy nie...
No tu nie masz, ja nie ściągnąłem zestawu. Nie rzuciłem.
Ale mi pięknie działa teraz. Tu był ruch.
Widzisz?
Tu jest już przy brzegu.
Powolutku. Idzie.
Amur.
No.
O.
Uważaj, uważaj, on będzie, będzie teraz szalał.
Mamy.
Jest.
Jest amur. O, widzowie. Jest rybka.
Dobra, tu sobie po, połóż ją, połóż. Dobra.
Tak, kurde.
Czekaj, amur, no.
Dlatego tak słabo walczył.
Będziemy robić zdjęcia zaraz.
Pierwszy na...
Nagrywamy. Amur, cyk, zdjęcie. Jeszcze jedno. Dobra, wypuszczamy.
Widziałeś, jak działa? Od razu.
Wypuszczamy. No.
Poszedł.
Pięknie, Jasiu. Widzisz? No tą pomarańczkę.
Jeszcze raz na to.